Witam drugiego dnia. Ściągnę obudowę tylko. Okay. Witam drugiego dnia. To jest ten ul, w którym wczoraj, czyli około 24 godzin temu, kolega zrobił odkład. Ja po około 10 godzinach podałem matkę. Ja nie mam znowu statywu. Proszę. Tak pszczoły się zachowują. Ja już patrzyłem tutaj do środka. Wszystkie pszczoły mają buźki w tym. Więc co ja robię? Nawet może nie będę otwierał. Że mi się uda tędy wyciągnąć tą klateczkę. No nie. Niestety muszę otworzyć. Kurczę, jedną ręką. Odkład taki jak był, jest nabity. Naprawdę jest mocny odkład. Jak matka zacznie czerwić. Klateczka tutaj, jak widać, została przywoskowana. To jest dobry objaw. Jeżeli jest okitowana, próbują ją usunąć, to jest zły objaw. Ale tu jak najbardziej myślę, że rodziny chcą matkę przyjąć. Więc po 24 godzinach ja po prostu tutaj <clears throat> potrzebuję dwóch rąk. Ale chciałbym, żebyście też widzieli. O może tak. O, co ja robię? To po prostu wezmę klateczkę. Można wyłamywać, tutaj jest takie zawleczka, wyłamywać ją. Ale ja co robię, to po prostu chciałbym odsunąć. Ok. Nie, po prostu łatwiej będzie to wyłamać, nie? O!
Ciężko to się robi. Właśnie wyłamać tą zawleczkę. Może nie wyłamię ją, po prostu położę. Pszczoły to założę tak. Pszczoły powinny matkę wygryźć. I tyle. Tak to zostawiam właśnie. Zawleczka jest ten. Pszczoły mają dostęp. Ciasto pozwoli ją trochę później wygryźć. Więc tak to wygląda. U mnie poddawanie matki reprodukcyjnej. Pszczoły się nawzajem karmią. Nie widzę pszczół, które próbują wetknąć tyłek, próbując żądlić, więc myślę, że przyjęcie matki będzie jak najbardziej poprawne. W taki sposób podaję. Jest wiele metod poddawania. Mi zależy na szybkiej metodzie, ale także bezpiecznej. Czyli podkładam matkę i obserwuję reakcję pszczół. Jeżeli widzę, że <clears throat> pszczoły do matki nie zachowują się agresywnie, nie kitują klateczki, a wręcz ją woskują, to znaczy, że to jest dobry objaw tego, że pszczoły chcą ją przyjąć. No i zobaczymy. Matka jest cenna, bo jest reprodukcyjna, została usiemniona, jeszcze raz powiem, na pasiece. Nie na pasiece, tylko na trutowisku specjalnym. Jest to matka Buckfast. No. Cenna matka, cenny materiał. No i będziemy hodować z niej córki i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Więc na razie dziękuję i pozdrawiam serdecznie.